Halo, halo, hej, siemano wszystkim ludziska, z tej strony HADES i witam w kolejnym odcinku z Mutant Fighting Cup dwa. No, tak. Słuchajcie, jak już widzicie, mam kota, już zrobiłem sobie kota i... E, bo robiłem formata, nie? I nadrabiałem, powiedzmy, ble, e, e, e. No i nadrabiałem progres gry po prostu, słuchajcie, tak wygląda nasz kot, chroniony dinozaur, e, jakkolwiek to nazwać i słuchajcie, jestem tutaj, odcinek, który miałem nagrywać. Dlaczego jestem tutaj? To są pandy, ja ogólnie te pandy miałem wam pominąć. Dlaczego miałem je wam pominąć? Już wam mówię. Słuchajcie, te pandy mają tyle uniku, tyle healania, że jedna bitwa trwa nawet dziesięć minut. E, ale jako, że iż nie dawałem wam żadnych informacji, co z tą serią dalej, no nie? A pod ostatnim odcinkiem wbiliście tysiąc dwieście łapek, czyli ja widzę, że wam się seria podoba, także chcecie ją więcej, to postanowiłem, że ej, nawet na, wam nagram już ten odcinek, po prostu, no nie? E, no i w kolejnym po prostu się spotkamy najwyżej... E, w kolejnym odcinku po prostu się spotkamy najwyżej e, po tych pandach, jeżeli by coś długo nam leciało i tyle. E, więc tyle mogę wam obiecać. Widzę, że nas zaraża dosyć ostro. E, to my się chapnijmy go i się uleczmy troszeczkę. E, troszeczkę możemy tak właśnie zrobić. Blok poleciał. Aj, tylko ty tam tą truciznę nam walnąłeś, nie? I to jest niefajne. Ta trucizna jest... O, dobra, zwiększmy sobie atak. Zwiększmy sobie atak, będziemy więcej pruli. E, dziewięćdziesiąt siedem, sześćdziesiąt siedem, mamy więcej ataku. No ty masz unik dziesięć procent. Ej, ja mam więcej uniku, lol. LOL. LOL nawet bym powiedział wam. Jakieś tam z normalne kopnięcie pierwsze. W sensie wiecie, bo nie chcę... Nie chcę marnować tego pod, pod ataku zwiększonego. Dobra, zróbmy tak. O kurde, zróbmy tak. Okej, drapnięcie i zarazimy go. To jest bardzo fajne w takim razie, dziewięćdziesiąt trzy. Bardzo pięknie. Jeszcze zadajemy obrzydliwie duże ob- obrażenia. Jakkolwiek by to nazwać. Dobra, dobra, dobra. A i ty no tutaj nas też łapiesz. Kłapienięcie zębami również z zarazą za osiemdziesiąt trzy. I powinniśmy skończyć tę rundę już w sumie w tym momencie, jeżeli tylko dobry atak nam się trafi i... A, no to okej, kłapnięcie dziobem. Dobra, spróbujmy, zaryzykujmy, że e, zabierzemy mu tyle. Nie. Niestety nie, w sumie w co ja wierzyłem, liczyłem na jakiegoś krytyka. Um... Okej, wziąłeś tarczę, czyli tak mało rzeczy ci zrobię i mam mało punktów. Dobra, to bierzemy sobie healanie na trzy rundy, żeby sobie troszeczkę się właśnie wyhealować, wychilloutować się. No i zaraz oczywiście pokonamy, jak odbierzemy sobie jakieś punkty. Ziomek, za dużo ty się... Aha, okej, serio, dwa, le dwa leczenia, dlatego nie lubię czasami...
Unik, serio, come on, no i widzicie, jak te walki wyglądają. Mamy trzecią minutę odcinka, może w piątej skończymy. No ile ty mnie klepiesz, stary? Come on, dobra, gryziemy cię z trucizną. E, nie ma, no, no blok, wleciał blok, nie, nie mam co zrobić na blok. E, ale zaraźmy go, zawsze to jakieś obrażenia, minimalne, bo minimalne, ale zawsze jakieś duże obrażenia. E, kurde, chociaż ty miałeś bloka, to właśnie, to mogłem nie bić, mogłem nie bić cię, ale dobra, zostało ci siedemdziesiąt osiem H P, nie lecz się. Okej, możemy to skończyć. To jest ten moment, w którym możemy to skończyć. A raczej moglibyśmy, ale nie, nie mamy punktów. Ajajajajaj. Skończymy to, skończymy. Jakby zrobił unik teraz, to ja bym się chyba załamał, nie? Jak byłby taki unik. Wygraliśmy. Całkiem super. Zobaczmy, zanim pójdziemy oczywiście dalej. Zobaczmy, czy w ge- genach jakieś... Właśnie, tutaj... A, no tak, bo tutaj daje mi życie, ale żeby pójść dalej, to muszę to odblokować. W supporcie raczej nic, no to właśnie, jakoś tak... W supportowych rzeczach to mnie jakoś mega nie... Uuu, to jest fajne chyba. Eee, no dobra, polećmy w to w takim razie. Będziemy mieli więcej H P, to nam się przyda. E, zielony drapieżnik. No jesteśmy teraz, kurde, skrzydła tymi, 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 tymi. No jak widzicie, tutaj w ogóle nie zrobiłem tego, nie? E, w fi-, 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 fightingu jeszcze, jakby nie nadrobiłem. E, World Cup, proszę. E, bo kurde, ciężki jest ten przeciwnik, naprawdę. Jest tam, ten, tamten stwór jest tak przekozacki, e, że wiecie, ale patrz jak ten, w sumie w sumie tak wbili kołki w niego, to tak trochę bolało musiało, nie? Okej, zaczynamy obroną. O! O, zaczęliśmy bardzo ciekawymi dosyć e, <laughs> spelami, że się wy... Aha. Okej, po, podrasujmy sobie unik w takim razie. E, nie powinna za bardzo trafiać. E, no nie wiem, co mam powiedzieć, no troszeczkę bloków sobie narobił kolega tutaj, nie? E, więc musimy czymkolwiek go tutaj cisnąć, czymkolwiek. No okej, no tutaj jakiś unik mi minął. E, teraz zobaczmy, co my tu mamy. E, natychmiast wszystkie negatywne efekty, to ze mnie. Zastąpienie. Zastanawiam się, jak to działa w sumie. E, no i jeszcze nie wiem. Aha, jeszcze będę odbijał sobie pięćdziesiąt pięć punktów obrażeń. Dobra, ugryźmy cię. Ugryźmy cię, kolego, ja się oprę o krzesło, może mało profesjonalnie, bo, bo wiecie, bo tak to tak bardziej profesjonalnie wygląda, jak się nie opiera, nie, człowiek? Okej, unik. Oj, nie było uniku. Ajajajajaj, bardzo, bardzo źle bym powiedział. E, jak to działa, przepraszam?
Okej, ugryźliśmy go i... A, i nic. <laughs> Okej, rozumiem, spoko. A... Aha, no, aha, tak, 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 dwa na dziesięć, weźmy to. Musimy jakoś tym... Jakąś, jakoś tym zarażeniem sobie... Uuu. Zaraz zaczniemy się leczyć, nie? Na razie lecimy tym zar... A, bo on nie ma tej, on nie ma tarczy. Dobra, i to trzeba lecieć, nie? Trzeba lecieć z nimi, to twardo. Okej. Dajemy sobie obronę. To nie, to nie będzie głupi pomysł, żeby dać sobie troszeczkę obrony. Okej, sto trzydzieści H P, leczenie, kurde no. Kurde no, aż bym powiedział. A, ja, ja tutaj nie mam czegoś takiego jak... Hmm. Użyjmy tego. Stiltowałem się, użyjmy tego twardo. E, zarażanie z czterdzieści osiem. My zadajemy mu pięćdziesiąt sześć z tej kupnej trutki. Tak, wiem, pay to win troszeczkę małe. E, ale warto w tym przypadku to zrobić jest, jeśli chcemy faktycznie myśleć o wygranej. Aha, no to całkiem niezłe skillki mi się tutaj biorą, to się uleczmy po prostu. Okej, czterdzieści pięć, no niwelujemy, niwelujemy go. E, no i... Coś by musiało ostrego wejść, nie? Tak bardzo w sumie. No, coś, jakiś super atak, aha, zwykłe ugryzienie. Okej, to też nie jest jakoś tam... A, jesteśmy blisko pokonania tego ścierwa, no. No i nie, nie lecz się, tylko się nie ulecz, proszę cię. Nie uleczył się, dziękuję, dziękuję. Stary, uwielbiam cię, nie? Że się nie uleczyłeś. Nie miałem żadnego ataku, naprawdę nie miałem żadnego ataku, żeby go skończyć. Ale liczę teraz, nie? Że będzie atak. Jest atak, dobrze, wow, już się bałem przez chwilę, że... Unik! Hej, hej, proszę, ja chcę zabić, zniszczyć go. Zabiję cię, stary, no. Aaaa, ugryzienie? To powinno skończyć. Dobrze. Secret key, oczywiście środkowa skrzyneczka. Ja dostałem go. No. Okej. So fajnie. <laughs> Faj, faj, fajnie, czy coś. Kościany ogon, dobra, weźmy się zmutujmy tutaj e, pod tym aspektem. E, czy mogę to zlevelować? Nie, jeszcze nie mamy, e, ale mamy kolejną tutaj odblokowaną rzecz. Tygrys, ururururiara, papara, blaski.
A, Usuri, Boże, Usuri. E, fajne tygrysiątko, nie? Takie... Takie przytuliłbym. E, ugryźmy go twardo w takim razie. pięćdziesiąt dwa, całkiem zacnie. Zobaczmy, atak sześćdziesiąt, ja mam sześćdziesiąt siedem. E, Okej, większy atak, to ja sobie wezmę heala od razu na start. E, jeśli sobie atak zwiększyłeś, bo będziesz mnie lał prawdopodobnie. O, jeszcze obronę sobie dałeś. Czyli ja sobie marnuję jedną kolejkę healka. No nie fajnie, nie fajnie. E, mamy parę stunków, więc e, bym prze, przetrzymał to. E, tak, przetrzymałbym e, te stuny, bo możemy zrobić takie combo, że będzie to... Wow, wow, wow. Ej, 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 kolego! Kolego, co ty mnie tak mocno bijesz? Ja ciebie nie rozumiem, stary. Leczenie, okej, dobrze, rozumiem. No ja też się uleczę, spoko. E, drapnijmy, drapnijmy. Będziemy mieli dwa stunki w razie czego. E, I przydałby się jakiś zwiększony atak do tego. I o, to byłoby świetne w sumie. E, dobra, jakieś zwykłe tąpnięcie. Na razie spokojnie możemy go obijać jakkolwiek. Okej, uleczyłeś się, spoko, rozumiem, rozumiem. E, bijemy cię pierwszym stunem w takim razie. Za siedemdziesiąt, za siedemdziesiąt. O ile mamy stuników akurat. Bardzo fajnie, bardzo, e, bardzo fajne trafienie ten, super. Jakąś jeszcze łapeczką cię tutaj trachniemy. A i za trzydzieści pięć, no ale masz stuna. E, zwiększmy sobie atak już przy okazji. W takim razie robiliśmy go bardzo, bardzo. On będzie się ule... Nie, nie leczy się. Oj, zestunował mnie, czyli teraz będzie leczenie? Nie, zatruł mnie. No okej. Spoko, to brzmi jak jakiś tam plan. Ugryziemy go z leczeniem. Czemu nie? pięćdziesiąt jeden. Jakieś znów stuniki mogłyby wejść. Ojojojoj. A bardzo, bardzo powiedzmy dobrze zrobił, ale my możemy zatruć go, zatruć go oczywiście trucizną na trzy rundy, czyli powinniśmy niwelować, dokładnie tak, czyli się nie healasz tak naprawdę. No i teraz by mi zależało na skillach, które będą zarażały mi mojego przyjaciela. Biorę to w ciemno. Mamy atak plus sto dziesięć ataku, bardzo dobrze. E, wie-, myślałem, że więcej struty będziemy zadawali, a jednak niestety nie. Okej, oj, bo się zaczyna robić niebezpiecznie troszeczkę. O, ale dobra, uleczmy się. Aj, tylko że podwójny atak mi tutaj leci. Spada mi podwójny atak i to mnie boli, nie? W sensie, no podwójny, no to tak, a nie, sześćdziesiąt procent. To i tak dużo jest, nie? E, uleczmy się, bardzo dobrze. Bardzo dobry ten, bardzo dobry, wiecie, yy, bardzo dobre Hilando. siedemdziesiąt cztery, dobrze, krytyczek mały wleciał. Bardzo, bardzo dobrze. I stunik wejdzie? Nie, ale bardzo dużo mi zadał z tego kopniaka. Nie podoba mi się to, zmieńmy, okej, walnijmy w takim razie pazurkami. pięćdziesiąt pięć, już i tarcza schodzi, powinniśmy cię wykończyć nawet w kolejnej rundzie już. A przynajmniej mam taką nadzieję, o kurde.
I kończymy go pięknie. E, pięknie stunik wleciał, jeden H P mu zostało. Co z tego, bo po prostu go pożeramy. Dziękuję, dobranoc. E, mamy dodatkowe punkty do mutacji, ale za... za zajebisty przeczytałem przez chwilę, nie? E, za, za zębisty giermek. Giermek, tak? Ej, w ogóle wymienili mu nogi na takie bronie. Całkiem śmieszne. Da się uśmiechnąć. pięćdziesiąt cztery, wchodzimy tak, no delikatnie, no okej, to sobie zwiększyłeś troszeczkę. Hmm. Podnieśmy sobie unik, to nie brzmi e, zbytnio głupio, e, całkiem nieźle nawet, e, więc podnosimy sobie uniczek. E, gryziemy go w takim razie po pupie, a bo go zestunowaliśmy, no tak, racja. E, zobaczmy, oj, wziął sobie tarczę, nie fajnie, nie fajnie. Um, podnieśmy też sobie w takim razie tarczę, mamy strasznie supportowe rzeczy teraz, nie? I to mnie troszeczkę boli, żadnych agresywnych ataków, żadnych tutaj perspektyw, dziewięć H P. Powiedzmy tak, nawet mnie to nie zabolało. Nie oszukujmy się, trzy H P unik. No to witam was w kolejnym odcinku w grze, która troszeczkę potrwa, a u mnie ijo ijo się robi za oknem. Wiu, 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 wiu. Czy coś takiego, ugryziemy go i zarazimy. To jest bardzo dobry pomysł, żeby go zarazić. Co z tego, że się zblokowałeś, ale zarażamy cię, kolego. To jest najważniejsze, że cię zarażamy. No oczywiście my też jesteśmy niestety zarażeni, ale nas to nie boli, ponieważ robimy to w ten sposób, że walimy stuna. Walimy mu stuna na pierwszy atak. Teraz leczymy się na drugim ataku. No i na trzecim, znaczy na trzecim, w naszej turze będziemy musieli wymienić sobie gamę skilli. Oj, przydałoby się nam więcej ich. Oj, ogłuszonko małe wleciało na mnie, no okej. Unik dziewięćdziesiąt pięć, widzieliście to, jaki by nam damage zadał. Okej, za czwóreczkę, skoro to mamy i on nie ma żadnych tarcz, to sobie użyjemy. E, byle sobie tarczy nie dawał, ani heala, nie? No okej, to się tak healnąłeś, spoko. E, jakoś tutaj unik, dziewięćdziesiąt dziewięć heala, całkiem spoko, wymi-, wymiana i tąpnięcie, ja, ja to tąpnięcie na... Ała! Jeśli się nie wyleczy, to nawet jest szansa, że... A jednak nie, liczyłem na to, że, że wiecie, że to więcej trochę zada. No okej, leczysz się. E, teraz tak, mm, dwadzieścia pełnych obrażeń mam, pewnych takich, nie? E, ale nie, no dobra, to nie ma co relo-, reloadować. Okej, no zostanie ci jeszcze troszeczkę, no mój przyjacielu serdeczny, no czterdzieści jeden. Jakby wleciał jakiś stunix.
A może nie stunik na mnie, okej, tak, może nie. Okej, to nie fajne, dobra, wyleczmy się w takim razie u, u, udziabnięciem go. Oj, bardzo, bardzo ryzykowna walka, w sensie bardzo wyrównana. On zaczyna, te, on też nam klepie dużo, nie? Chcąc, nie chcąc, bije nas, bije, bije i bije. E, co mnie martwi, no okej, ty się tutaj weźmiesz healem, okej. E, i my cię walniemy pazurkami. Za pięćdziesiąt pięć, trzydzieści siedem, tylko nie lecz się i będzie stun. Nie, nie było stuna. Kończymy go, musimy go skończyć w tym momencie. Kończymy go, kolegę naszego. Dziękuję, dobranoc. Przegrałeś. Dziękuję, dziękuję. O, co to jest? Aha, dobra, wiem. <laughs> Już wszystko wiem, wiem. Oj, halo, wziąłem, chciałem do laboratorium wziąć, no. No dobra, trudno się mówi, już zawalczmy w takim razie. Okej, no ty wyglądasz groźnie na pewno, mój kolego, serdeczny, sympatyczny, więc zarażamy cię na samym początku, mamy dużo trucizny. E, więc tą trucizną będziemy chcieli operować jak najbardziej. Okej, to specjalny atak, rozumiem. E, bierzemy ci kolejną truciznę. No, która nie bije jakoś dużo, nie? Nie oszukujmy się, ale e, wiecie, jak ją zestakujemy, to zawsze coś tam uderzy. No, my tutaj unik dobrze zrobiliśmy. E, zarażamy naszego przeciwnika oczywiście o wiele lepszą trucizną, żeby, no, nie myślał sobie, że hej, no co to, czterdzieści pięć, wy to widzicie, no coś pięknego. My tu oj, unik i ten, i pewnie heala sobie włączy. Nie, ale będzie stun, nie, nie ma stuna. Okej, to zarażamy go dalej, to słuchajcie. Nie ma co się patyczkować z taką osobą. E, no, <laughs> samą trucizną go pokonujemy na razie. Ale on sobie jakiegoś heala właśnie weźmie, nie? E, i tu jest taki problem, dobra, zestunujmy go. E, jakiś taktyczny stunik wejdzie. E, mamy cały czas cztery punkty. E, ugryźmy go. Widzę, że za dwa punkty nam nie zjadł. siedem. siedem, tylko siedem, naprawdę tylko siedem. Oj, czterdzieści H P się leczy, no. Okej, jakiś stunik z właśnie tąpnięcia, powiedzmy. Szkoda, że jakiś kryty, krytyk nie wleciał. <laughs> Nie krytyk, krytyk, haha, taki śmieszek. Okej, chociaż coś mu zniwelujemy tego leczenia, no coś, no połowę leczenia jego, nie? O, nie podoba mi się to, co tutaj się wydarzyło w tym momencie. A... Okej, tak żeby wiecie, no... Taki pusiak troszeczkę, no. pięć unik, dwadzieścia osiem uniku, no nie wierzę w to. Ajajajajajaj.
No i... Bijemy stuna. Tak, bijemy mu stuna. E, dajemy sobie tarczę. Bijemy stunka, bijemy tarczę, walimy tarczę. E, podwójny kop, który może dosyć dobrze zadziałać, ponieważ troszeczkę zadamy jeszcze damage'a z trucizny. Ej, ja coraz mniej biję tego damage'a z trucizny. Kurczę, ach, do, za dużo gada, mam takie wrażenie. E, gryziemy go za dwójkę i się leczymy. Piękne trafienie krytyczne. I powinniśmy to w tym momencie skończyć. No i kończymy. No i kończymy. Chyba że będzie jakiś unik, powinienem go zarazić, ale wygraliśmy. Na spokojnie wygrana jest nasza, po prostu, no nie? Ale okej, moi drodzy, słuchajcie, to będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. Mamy dwadzieścia minut, postaram się wam już codziennie wrzucać te odcinki, czy tam co drugi dzień, a nie pięć dni przerwy, jak było ostatnio, więc ja wam dziękuję za uwagę. Trzymajcie się do kolejnego odcinka, no i cześć!